Barbara Pasek, PUDELEK TV. Mam takie pytanie. Jakiś czas temu do mediów wyciekła informacja dotycząca wynagrodzenia ambasadorów i pytanie, czy to jest oficjalne stanowisko Play, czy to są zupełnie informacje wyssane z palca?
To jest oczywiście nasza słodka tajemnica, nasza i naszych partnerów, także nie będę tego komentował, ani że prawda, ani że nieprawda.
Dobrze, jeszcze jedno pytanie. W związku z panem Kubą Wojewódzkim było wiele kontrowersji w tym roku i czy w związku z tym zastanawiali się państwo nad zmianą ambasadora, czy wręcz przeciwnie, utwierdziło to państwa w tym przekonaniu, że jest to dobra osoba?
Ja bym powiedział, że to tylko utwierdziło. Ja myślę, że Kuba Wojewódzki jest osobą, bardzo proszę, która jest znana z kontrowersji, że tak powiem kolokwialnie widziały gały, co brały.
Dzięki Bartosz, naprawdę dzięki.
Więc to jest taka osoba i my jesteśmy siecią, która chce trochę wzbudzać kontrowersji, chce być taką marką, którą ludzie rozpoznają. Ja myślę, że Kuba jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych marek w Polsce nam w tym pomaga.
Mhm. I jeszcze pytanie do pana Kuby Wojewódzkiego. Wiemy, że już się nie dowiemy, jaka jest stawka wynagrodzenia, natomiast być może zdradzi nam pan, co ma pan zamiar zrobić za te pieniążki. Może jakiś nowy samochód, emerytura?
To nie, to dyskusje o pieniądzach rzeczywiście są kłopotliwe. Zastanawia mnie, skąd się bierze ten proceder. Może to robią agencje, a może to robią gazety po to, żeby nie drażnić społeczeństwa, że jak rokrocznie czytamy ranking na przykład Forbesa na temat tego, ile kosztują określone osoby, to zastanawia mnie, czy to niedoszacowanie wynika z tego, że lepiej się czują redaktorzy, czy chcą spowodować, żeby lepiej się czuli czytelnicy. I to nie ma być aluzja na temat naszych, bo ja nie wiem, ile wziął Maciek. Wiem tylko, że wziął dużo mniej. To jest jego prawo. To jest jego prawo. Kultura pewnej przyjaźni polega na tym, że ja nie sugerowałem też Agnieszce, ile ma wziąć. Uważam, że i tak wzięła dobrze. Proszę Państwa, nie może być tak, tutaj nawiązując do kontrowersji, jeżeli każdą formę żartu, każdą formę ironii, czasami sarkazmu będziemy opatrywali określeniami agresywny, chamski, wulgarny, to zatracimy gdzieś granicę między tym, co naprawdę jest wulgarne, a tym, co jest tylko ironiczne. Więc też nie szarżowałbym z taką naprawdę bardzo grubiańską opinią, że ja jestem już na końcu tej skali, jeżeli chodzi o chamstwo, to oczywiście mówię jako ambasador swojej sprawy. Natomiast mogę powiedzieć, że całe życie pracowałem na to, żeby móc na starość być człowiekiem zepsutym i móc wybierać. Ja robię to, co chcę w radiu z ludźmi, którzy mi zaufali, czyli z Maćkiem, w telewizji. I nagle firma Play dostosowała się do tych standardów, więc jak będziemy ze sobą jeszcze długo, to ja będę jeszcze bardziej szczęśliwy, jeszcze bardziej ludzie będą mnie nie lubić. I to w Polsce coraz częściej zaczyna być komplementem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.